Witajcie widzowie w czterdziestym odcinku Supermarket Simulator. Jest to taka okrągła liczba już, więc jeśli ktoś oglądał tą serię od początku jej, od pierwszego odcinka, to gratulacje wytrwałości i gratulacje, bo to już jest czterdziesty odcinek. To już czterdzieści filmów z tej serii powstało. Ej, co to wiadro robi tu? Ono stało tu. No. Ale widzowie, koniec już mówienia o tym, który to jest odcinek, bo teraz już czas się zająć supermarketem. Hmm. Dostałem też propozycję, żeby te, te tutaj przestawić bardziej w jakiś taki sposób. Żeby tak stanęły, żeby ten sklep się wydawał bardziej pełny. O, jakoś tak. Jeszcze to trzeba... O. Żeby jakoś tak stanęły. Czy to jest dobry pomysł? Nie wydaje mi się. Może jeśli by to trochę tak przesunąć bardziej. I teraz... O, hop. To teraz to może być nawet. Nawet może być. Niech sobie to stoi w ten sposób, to na magazyn. Cyk. Dobrze, to szampon. Tu. Cyk. I drzwiami tutaj. W ogóle rachunki trzeba opłacić. Cyk i cyk. O, ceny jeszcze trzeba pozmieniać. Dobrze. Cyk. Hop. To musi być za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. To za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I to za tyle samo. Dobrze, jeszcze muzyczkę można jakąś puścić. Cyk. Dobrze. A, wszystko już gotowe, ci już wszystko zrobili, to można otwierać. Tu jeszcze okna pomyjemy. A tu się ostatnio więcej miejsca zrobiło po tym małym przemeblowanku. Że to tutaj bardziej przestawiliśmy do tyłu, tutaj schowaliśmy tą szafkę i komputer poszedł na magazyn. I tu już mamy pierwszego klienta tego dnia. Oho, jajek nie ma z jakiegoś powodu. Dobrze, ja się może jeszcze przyjrzę, czy czegoś na pewno nie brakuje już. Tun, tun. Nie, poza tym przegapieniem to jeszcze mogę wziąć. Ale poza tym przegapieniem tak naprawdę tej jednej rzeczy to wszystko jest.
Och, to jest pełne, to można to odnieść. Cyk. I to jeszcze wezmę. I to tu. Cyk, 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 cyk. I na magazyn. Hop. Dobrze. Już klientów jest sporo, już się naschodzili. Cyk. Tu jeszcze trzeba wyczyścić. Nic więcej nie trzeba czyścić? Nie trzeba. Dobrze. Już któryś wziął tamto. Hmm. Szkoda, że się nie da przełącznika światła gdzieś wziąć indziej. Postawić. Och. Dobrze. Oho, to się kończy. To jest za sto trzydzieści jeden za taki karton i za sześć sztuk. Cyk. Dobrze. Ale widzowie, tak policzmy. Jeśli sto trzydzieści jeden kosztuje karton, a tutaj kosztuje to dwadzieścia sześć, to dwadzieścia sześć wtedy razy sześć sztuk to jest sto dwadzieścia i do tego sześć razy sześć, czyli trzydzieści sześć, sto pięćdziesiąt sześć w takim razie wychodzi, czyli wychodzi nam w takim razie, można powiedzieć, że tylko dwadzieścia, dwadzieścia pięć dolarów zysku z takiego dużego kartonu. Więc jest to naprawdę mały zysk, jak za to, ile trzeba zapłacić za taki karton. Hmm. Dobrze, to jeszcze domówimy. Cyk. Hmm. I dostawimy. I cyk, cyk, cyk. I widzowie, na kanale, na karcie społeczność macie w ogóle tą ankietę kolejną, gdzie są gry do wyboru, jakie, w jaką grę kolejna będzie. I ta ankieta będzie trwała do czwartku tego tygodnia. Hmm. Nie, nie tego tygodnia, przyszłego tygodnia, sorry. No. Do czwartku, do o, czwartku przyszłego tygodnia będzie ta ankieta. Hmm. Czyli nie wiem aktualnie, który to grudnia. Znaczy stycznia, sorry widzowie. Macie na karcie społeczność po prostu ankietę. A pan tu zapłacił sto siedem dolarów za zakupy, które mu skasowaliśmy. Tu trzeba rzeczy podomawiać. Cyk. Czegoś jeszcze brakuje? Nie, to wszystko. Dobrze, jeszcze... Ach, dwa kartony przez przypadek tego domówiłem. Ach, o jeden za dużo. Ach, o, są dwa kartony oleju. To ten od razu pójdzie na magazyn. Nawet się nie zastanawiam. Tutaj to trzeba dołożyć. Ach, stare przyzwyczajenia. Tutaj to. I tam rzut.
Hmm, czegoś nie mogła pani znaleźć, ale niestety nie wiem czego. Muszę posprawdzać, czego nie ma. Cyk, tam jeszcze macie. Tu wszystko jest. Tu kurczaka nie ma powoli, tu tego nie ma. Ale tu jest mleko. Tu jest, tu jest. To można domówić. To. To nie, to. Hmm. To, to. Ale wszystko jest. Blicza ten nie mógł znaleźć, ale jest blicz. Jakby się pan zawrócił, to by pan znalazł. Niestety nie moja wina, że boty w tej grze nie umieją się zawracać do sklepu. Hop. To przy okazji podkładam na tutaj, na półki, żeby tak nie leżało na ziemi. I zboostuję pracowników. Cyk. I ciebie. Cyk, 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 cyk. I już na maksymalną prędkość będziecie to nosić. A ja w tym czasie mogę te śmieci powynosić, czyli to na przykład. O, tam jeszcze trzeba posprzątać. Dobrze, cyk, cyk. Wysprzątane okno do umycia i umyte. Cyk, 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 cyk. sto dziewięć dolarów. Dobrze. Hmm. To tutaj dołożymy. Już mi się wydawało, że źle dołożyłem na złą półkę. Dobrze. Tamta nie mogła znaleźć pasty Lowers, czyli tej. I jej się nie dziwię, skoro nie ma. Dobrze. Cyk tutaj. Dobrze, tu trzeba. Hop. Dobrze. Hmm. Dobrze. Czy tu się zrobiła kolejna jakaś plama już? Nie, wydawało mi się. Ale trzeba zapalić już światło. Oho, ludzie zabrali prawie całe lody. O, to jeszcze można dokupić. To już jest. To można dokupić. To można dokupić, to można dokupić. To można. Hmm. Oho. Tego jest siedemnaście, tego pięć. Ach, dobrze. Jeszcze to. To. Dobrze i tyle. Teraz to już tylko oni muszą to szybciej ponosić. A ja muszę im pomóc. Czyli cyk, dołożone to. Ja ciągle chodzę tędy, stare przyzwyczajenie już, żeby chodzić tamtędy. To teraz dołożymy tutaj, cyk, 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 cyk. I trzeba iść tędy. To weźmiemy.
Dobrze, i w takim razie to dołożymy tu. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. I na magazyn gdzieś tu. Też mogę tu zapalić światło im. Och, dobrze. Trochę tych rzeczy na magazynie stoi. Prawie pełny magazyn mamy. Hm. I mamy w ogóle na magazynie dwie półki, które sobie stoją. Tak po prostu. Hmm. Teoretycznie można by tutaj tak ustawić półki, ale czy jest sens? Nie ma. Hmm. Większy sens miałoby dostawienie tych dwóch półek tutaj i przestawienie tego. Hmm. I chyba to zrobię. Czyli póki co przenosimy to tutaj. Teraz ta półka tutaj. Hmm. Dobrze. Teraz ta półka tutaj, tylko trzeba ją ustawić, o cyk. I teraz te dwie lodówki trzeba tu odpowiednio ustawić. W ten sposób nie. W ten sposób, o cyk i cyk. O, o, hop. O, i teraz wszystko jest dobrze. Te dwie półki, szafki wróciły na sklep tutaj. Przejście wszędzie jest. A, nawet jak chcę, to mogę bardziej tak zrobić. Cyk i cyk. O, cyk. I wszędzie tu dalej jest przejście, tu jest przejście, tutaj są te szafki na sklepie. Tu można tą lampę tak wziąć bardziej. Dobra. Wszystko jest teraz. Klientów już nie ma, to można brać to w dłoń, tego tableta do domawiania i domawiać wszystko, co jest potrzebne, czyli tutaj, tutaj, tutaj. Hmm. To niekoniecznie, tamto, to. Tutaj coś nie. Tu wszystko też jest. I to. Dobrze. Coś mam w krejcie? Nic. Tak mi się przypomniało, żeby sprawdzić, czy tam nic nie mam. Dobrze. Ci jeszcze ciągle noszą z magazynu rzeczy jakieś. Tu jedną rzecz mogę dołożyć i odstawić na magazyn. Pizza. Jedną zmieści się? Zmieści. Dobrze. Cyk.
Mhm. Oleju jest nadto i się nie zmieści kolejny. Dobrze. Dobra, to mogę spróbować dołożyć. Jedna sztuka została w kartonie. To mogę spróbować dołożyć. Akurat jest koło wejścia do magazynu, więc nie trzeba było daleko iść. To jedną sztukę można było dołożyć. To też można by, znaczy to musi zostać na magazynie. To chyba można dołożyć jedną sztukę. Cyk. Tu można wziąć i chyba też dołożyć. Tak. Dobrze, cyk. I tutaj cyk. Nie, ten to dopiero co przeniósł. To? Nie. Już nic nie z-, zmieści się chyba na półkach, tak. Ten przestał pracować i ten teraz też przestaje. Finish the day. pięćdziesięciu ośmiu klientów, sześciu nie znalazło produktów, pięćdziesięciu dwóch zadowolonych. osiemdziesiąty dzień już jest w ogóle w grze. sto trzy, czterysta jeden punktów sklepu, cztery tysiące czterysta zysku, zarobku, trzy tysiące na składniki, tutaj czterysta pięćdziesiąt około, idzie osiemset dzisiaj zysku, a więc na koncie mamy cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt trzy. Dobrze, i zaczyna się dzień od tego, że cena suszu spadła, a więc trzeba zmienić ceny. Cyk, i cena tego spadła do cztery kropka dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobrze. Tutaj management, rachunki trzeba opłacić. Dobrze, coś jeszcze nie. Teraz wystarczy już tylko domówić tą listę zakupów, którą miałem zrobioną. Dobrze. Jajka w dwunastopaku dołożono, a ja z jakiegoś powodu znowu poszłem naokoło. Dobrze, majonez, cyk, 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 cyk. I na półkę. Cyk. Woda tutaj. Cyk, cyk. I te, te, tam na magazyn. Teraz tutaj jajka. Cyk, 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 cyk. I na magazyn. Hmm. O, wszystko wzięli. Dobrze, to open sklep. Z tego co pamiętam, to chyba kolejna licencja kosztuje trzy i pół tysiąca. To nie tu, a tu. Tak, trzy i pół tysiąca. Kolejne powiększenie sklepu. dwa tysiące sześćset. Kolejny pracownik kasjer tutaj. Tego nie mogę, bym musiał mieć więcej półek. A ten mi niepotrzebny.
Dobrze, a customization to bym mógł albo zmienić pozycję za siedemset, albo tutaj, albo to. Hmm. Póki co wszystko jest dobrze i nie jest nic potrzebne. A do sklepu już przyszedł pierwszy klient, który oczekuje tego, że znajdzie na półkach papier. Dobrze, cyk i cyk. I tamten zabiera papier na magazyn. Dopiero co dzień się zaczął, a już tutaj leży śmieć jakiś. Dobrze wyniesiony. Hmm. Mm-hmm. Cyk. Mm-hmm. Dobrze, a więc tutaj mąka. I teraz cyk. A tu wszystko jest? Nie, tu nie ma. To trzeba domówić, to trzeba, to trzeba, to trzeba, to trzeba. Wszystko trzeba było domówić prawie. Dobrze, bleach, cyk. Mm. I hop. Teraz to cyk. I to tutaj hop, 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 hop. Hmm. Dobrze, cyk. Ten. Tutaj produkt, cyk, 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 cyk. Hmm, hmm, hmm. Dobrze, hop. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ubrudziło się, to wytarte. Teraz krejta bierzemy i odstawiamy to tu, a to, a dobra, niech se stoi przez chwilę. Ta jedna sztuka. Tutaj już panu pomagam. Cyk, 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 cyk. sto osiemdziesiąt dwa pan zapłacił. Panie, ileż pan wydał? Skąd pan masz takie pieniądze na jedne zakupy? Tu trzeba to domówić jeszcze. I to. I to. I jeszcze to. Hmm. No. Dobrze. I jeszcze to. I to. Dobrze, i teraz już wszystko jest. Tu coś się panom nabrudziło pod stopami. Tu wszystko czysto, tu wszystko czysto. Dobrze, to pomogę to donosić. Cyk, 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 cyk. I na magazyn, hop. Teraz to cyk.
I dostawiamy to tu. Cyk, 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 cyk. Dobrze, hop. I jeszcze to. To leży tu. Cyk, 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 cyk. Dobrze, dołożone. I na magazyn. Tu już pani pomagam. Cyk, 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 cyk. Dobrze, dziewięćdziesiąt sześć dolarów, proszę pani. Dobrze, co tu jeszcze? Hmm. Hmm, hmm. Oho, to trzeba, to trzeba. To trzeba, to trzeba. To trzeba. To trzeba, to trzeba, to trzeba. To trzeba. Aha, to trzeba wynieść. I cyk. Dobrze, jak tylko odłożę ten karton, to muszę przyspieszyć pracowników. A więc cyk, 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 cyk. I gdzie ten drugi? Hmm. Dobrze. Oho, tutaj. Cyk, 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 cyk. I cyk. Hmm. Tam pani czegoś nie znalazła. O, cyk, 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 cyk. Hmm. Suszu. I cyk, rzut na magazyn. To cyk, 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 cyk. Hmm. A dobrze, ja im nie mogę pomagać w donoszeniu, bo się robią rzeczy do domówienia. Cyk, te dwie rzeczy trzeba domówić. To trzeba domówić, to trzeba domówić, to trzeba. To i to też trzeba. To trzeba, to trzeba. Hmm. Papier nie schodzi z jakiegoś powodu. Dobrze. Coś jeszcze trzeba domówić? Nie, wszystko jest. A? Jednak trzeba tą pizzę jeszcze domówić. I tu trzeba posprzątać. I tu trzeba panom zabrać karton spod nóg, bo leżał karton mleka. Cyk, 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 cyk. Dobrze. Mhm. Hop, na górę gdzieś. Już tu pani pomagam. Cyk, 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 cyk. Dwa, przepraszam, dwadzieścia dziewięć dolarów. I zapalamy światło. Dobrze, więc cyk, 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 cyk. To tu kładziemy. To domawiamy i idziemy z tym dalej. Hmm. Dobrze, w pierwszej kolejności mleko wezmę, a jednak nie. Już któryś z nich wziął mleko. <clears throat> Aha. <clears throat> Przepraszam was bardzo, widzowie. To jednak nie było to mleko, tylko to jednak był ten ryż. Dobrze, ale cyk i cyk. Hop. Ta herbata, cyk, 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 cyk. Widzowie, ja nie wiem, czy tak będzie, ale my chyba tego dnia, znaczy już tak kiedyś mówiłem i się okazało, że zarobiliśmy sporo, ale chyba tego dnia wyjdziemy ledwo na plus, bo mam tyle, ile miałem, jak dzisiaj zaczynałem dzień, a jest już wieczór. Chociaż z drugiej strony, jeśli każdy klient zapłaciłby po stówie, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć stów, siedem. A, to jednak nie aż tak źle będzie. Hmm. Już myślałem, że będzie tak źle, ale jednak aż tak źle nie jest. A pani narzeka, że nie znalazła chickenów. Było przyjść wcześniej w takim razie, to byś znalazła. A jak tak późno przychodzisz, to tak świat wygląda, że nie znalazłaś produktu, jak przyszłaś późno. Hm. I już panu tam idę pomóc. Cyk, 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 cyk. dziewięćdziesiąt trzy dolary. Hm. A, a ten narzeka, że nie mógł znaleźć sześciopaka piwa? Jak to? Przecież tu jest sześciopak piwa. Może mu o to chodziło? Nie wiem. I tak już jest po dziewiątej, więc nic nie domówię. I tak jak mówiłem, wróżyłem, że będzie tak źle i dzisiaj mało zarobimy, a jednak mamy prawie tysiąc więcej niż jak zaczynaliśmy ten dzień. Hmm. Dobrze. Tu jeszcze hop można wziąć, dostawić. Cyk, cyk. Hmm. I tutaj do śmieci. I hop. I cyk, na półeczkę jedna sztuka. I dobrze, skoro już nie ma klientów, to można brać się za domawianie. Tutaj, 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 oho, tutaj, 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 dobrze, tutaj, dobrze. A więc w takim razie ci już kończą nosić tylko <clears throat> i kończymy ten dzień, jak oni skończą nosić. Tu jeszcze te dwie sztuki można dołożyć i one na magazyn, nie do śmieci. Tutaj je też dwie sztuki. To Zero sztuk. To ile sztuk? Jedna sztuka. Dobrze, cyk. Tutaj to się zmieści na półkę. Nie zmieści się, te trzy sztuki się nie zmieszczą. To się już nie mieściło. To też się nie zmieści. A na komputerze wszystko na pewno opłacone, rachunki i w ogóle tak. Dobrze. Ci tu jeszcze coś noszą? Tak, żaden jeszcze nie stoi przed tym. Dobrze. Tutaj można to dołożyć. Te kilka sztuk, co tam było. Coś tu jeszcze, to na przykład. Cyk, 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 cyk. Dobrze, to może jeszcze można dołożyć. Tak, dwie sztuki można. I cyk. Dobrze. To można dołożyć. Nie, to jest dołożone. A ta woda jest na liście? Jest. Dobrze. A to jeszcze się zmieści? Nie z tej strony? Nie, nie zmieści się. Dobrze. Ale oni już nie pracują, więc pięćdziesiąt sześć klientów, sześciu nie znalazło produktów, pięćdziesięciu zadowolonych. trzy tysiące siedemset zarobku, dwa tysiące sto na towary, czterysta pięćdziesiąt na to i tysiąc zysku dzisiaj. Przez to kończymy ten dzień z pięcioma i pół tysiącami na koncie. Ale więc jest to dużo. Ale widzowie, pamiętajcie o zagłosowaniu w ankiecie. To już koniec tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Mówił z wami mnem siedem. Cześć i czołem.